Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Kocoń Sylwia z Duch i Materia i z Kobieta Kompletna. Dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać na temat, który myślę dotyczy wszystkich nas, osób, które zaczynają zbliżać się do siebie, bardziej rozumieć siebie i tym samym wychodzić poza takie nawykowe, destrukcyjne schematy zachowań, różnych wyborów i sposobu bycia. Kiedy zaczynamy, kiedy uczymy się funkcjonować w taki nowy sposób, który jest dla nas oczywiście przyjemniejszy, jest lżejszy, dlatego że jest coraz bardziej w zgodzie z samym sobą, w rozpoznaniu tych różnych mechanizmów, które nam towarzyszyły przez większość naszego życia i które były sterowane lękiem, to tutaj musimy mieć na uwadze to, że istnieje kilka takich elementów, które są jakby nieuniknione w tym procesie powrotu do siebie. Jednym z tych elementów jest oczywiście opór, który będzie się w nas aktywizował, czyli ta część, która jest taka zaprogramowana, ta, z którą się przez większość życia identyfikowaliśmy, ona będzie starała się nas zatrzymać w tym, co znane, a więc komfortowe, a więc kojarzy się z czymś, co bezpieczne. Ale to jest odrębny temat i nie na dzisiaj. Dzisiaj chciałabym nawiązać do drugiego elementu, do tego, co też jest nieodłączną częścią procesu powracania do siebie. Dlatego, że nie istniejemy, nie żyjemy w jakimś odizolowanym środowisku. Mało kto ma takie życie, w którym jesteśmy po prostu sami, sami skupiamy się na sobie i nie za bardzo wchodzimy w jakiekolwiek bliższe interakcje. Większość z nas ma rodziny, ma przyjaciół, ma partnerów, ma dzieci, ma ludzi w swoim życiu, tych, z którymi widujemy się nawet na co dzień. I co takiego tutaj zazwyczaj się dzieje, kiedy my stawiamy się do takich realnych zmian, bo chcemy lepiej żyć? Kiedy my w całej swojej ekscytacji, ciekawości, gotowości, chęciach, nadziejach na lepsze życie i wielu innych emocjach i doznaniach stawiamy się do tego, żeby odkrywać siebie na nowo, żeby wychodzić poza te różne mechanizmy autosabotażu i działać bardziej w zgodzie z tym, co jest naszą prawdą, co jest nam bliskie, nieuniknione jest to, że nasi bliscy, nasze otoczenie będzie jakoś to odczuwało. I to jest nasz dzisiejszy temat. Dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać, troszkę przybliżyć to, ponieważ myślę, że jest to ważne zagadnienie. Jak mogą reagować bliskie nam osoby w procesie, kiedy my wracamy do siebie oraz co my z tym tak naprawdę możemy zrobić, kiedy często nie jest to łatwe.
I tutaj może zacznę od tego, że pomimo, że możemy mieć takie wyobrażenia, o jak już stawię się do swojego rozwoju i zacznę się przyglądać temu, co się we mnie dzieje i wybierać bardziej to, co jest ze mną spójne, dla mnie prawdziwe i uleczać wszelkie moje rany i wypuszczać to, co mi nie służy i wszelkie inne tutaj skojarzenia, które nam mogą przychodzić na myśl, to też może pojawić się taka wizja, że teraz wszyscy wokoło nas będą szczęśliwi, zadowoleni, będą to doceniać i w ogóle wszystko będzie tak przebiegać łatwo, gładko i przyjemnie. No niestety, jeżeli należysz do takich osób, które tak tego doświadczają, to naprawdę mogę Ci tylko pogratulować i Cię uściskać i to jest coś niesamowitego. A dla większości z nas wygląda to tak, jak wiemy, jak to wygląda, prawda? No nie jest to łatwe, bo nikt tak naprawdę nigdy nie powiedział, że powrót do siebie jest łatwy. Ja myślę, że on jest bardzo, bardzo trudny pod wieloma względami. Dlatego, bo trzeba najpierw chcieć coś zmienić, trzeba rozpoznać to, co nam nie służy, zacząć stawiać się naprawdę do tego, co nam służy. I tutaj pojawia się wcześniej wspomniany opór oraz pojawia się często bardzo intensywna reakcja naszego otoczenia. I teraz co tutaj może się zacząć dziać? Może się dziać oczywiście wiele różnych scenariuszy, ale do takich najbardziej tych typowych należy to, że kiedy my zaczynamy troszeczkę się przestrajać w naszym zachowaniu, w naszych wyborach, czyli widzimy, że na przykład do tej pory operował w nas taki silny mechanizm, z którym się utożsamialiśmy, myśleliśmy, że to jesteśmy absolutnie my i ten mechanizm nas cały czas sterował nami w taki sposób, zachęcał do tego, a wręcz zmuszał, żebyśmy byli zawsze na zawołanie innej osoby. Albo na przykład, żebyśmy zawsze byli mili dla drugiej osoby. Albo na przykład, żebyśmy cierpliwie wysłuchiwali, jak ta osoba narzeka i opowiada, i narzeka, i to trwa minutami, długimi, dziesiątkami minut czy godzinami, a my słuchamy, no bo przecież mamy być empatyczni, współodczuwający, rozumiejący, otwarci. I tak na początku może wyglądać ta pierwsza faza naszego wzrostu świadomości. Tutaj też wiele takich warstw iluzorycznych może się pojawiać, czyli może nam się wydawać, że teraz ja jako osoba taka świadoma, to jestem też taką dobrą osobą, która teraz wysłuchuje potrzeb, narzekań, doświadczeń innych osób i tak naprawdę jest w tym cierpliwa i uważna i obecna i tak dalej, i tak dalej. To jest tylko jeden z przykładów, ale myślę, że dosyć często spotykany, bo jako społeczeństwo nauczyliśmy się funkcjonować w takim trybie narzekania, bycia ofiarą. Często gdzieś ten ból, to cierpienie, to bycie ofiarą nas łączy, my mamy o czym rozmawiać, jest wymiana zdań, możemy się z tym identyfikować, możemy mieć dużo różnych korzyści, kiedy jesteśmy też ofiarą i coś nam się złego dzieje. Także to też potrafi gdzieś budować więzi między ludźmi, ale to są więzi, które nie są więziami prawdziwymi, które nie zbliżają, które nie są w bliskości, w prawdzie, w otwartości, w przepływie, w lekkości, ale są często bardzo męczące i obciążające. Tutaj się pojawia dużo poczucia takiego zobowiązania, takich gierek różnych emocjonalnych, że teraz ty masz mnie wysłuchać, bo ja ciebie kiedyś słuchałem, albo bo jestem twoim autorytetem, jestem twoim rodzicem, więc to jest twój obowiązek, ty musisz się w jakiś sposób teraz w stosunku do mnie zachowywać. Albo na przykład w relacji partner też może oczekiwać, że skoro jesteśmy razem, to ty teraz będziesz współuczestniczyć w jego wszelkich doświadczeniach emocjonalnych, psychicznych. I tutaj nie chodzi tylko o takie wysłuchanie i bycie dla drugiej osoby, ale też jakby partycypowanie w tym, że na przykład ktoś jest w mocnym narzekaniu czy negacji czegoś i teraz ta osoba może oczekiwać, że my będziemy brać czynny udział w takiej rozmowie. Też będziemy narzekać, też będziemy mieć tą wymianę zdań w obrębie tego taką, która będzie zasilać tą rozmowę ukierunkowaną właśnie na negatyw. Ale zobaczmy, jeżeli my odkryliśmy w sobie, że to był pewien mechanizm, żeby właśnie tak się solidaryzować z drugą osobą, czy to rodzicem, czy partnerem, czy znajomym, czy kimkolwiek innym. I robiliśmy to dlatego, że pod spodem był ukryty lęk. Lęk przed odrzuceniem, przed samotnością, przed wyparciem, brakiem akceptacji, bycia nielubianym i wiele, wiele innych lęków, takich bardzo silnych i rdzennych. To teraz my możemy rozpoznać, że nas często takie rozmowy bardzo obciążają, że one są dla nas męczące, że one sprawiają, że my jesteśmy jacyś wyssani z energii, że tak naprawdę nie mamy ochoty ich zasilać i dłużej w tym być, bo też przeglądnęliśmy to już gdzieś tam i widzimy, że to do niczego nie prowadzi, że zasilanie braku, negatywu tylko sprawia, że w tym tkwimy i jest tego jakby jeszcze więcej i bardziej to czujemy i nic tu produktywnego się nie dzieje. Więc teraz my Uczymy się, żeby być w swojej prawdzie, czyli żeby być w tym, co jest dla mnie prawdziwe na dany moment. I tutaj nie chodzi o to, że ja teraz już nie mam empatii, współodczuwania. Oczywiście to jest uznanie dla drugiej osoby, dla jej przeżyć, doświadczeń, ale też chodzi przede wszystkim o zadbanie o siebie. I tutaj to jest dla nas często ogromna trudność, więc tym bardziej gratuluję Ci, jeżeli już jesteś w tym miejscu, w którym stawiasz się, żeby być blisko siebie i wychodzisz poza te lękowe mechanizmy. I teraz co najczęściej tutaj ma miejsce? Jeżeli Ty stawiasz się tak dla siebie i teraz ktoś zaczyna się z Tobą kontaktować i chce znowu wałkować te różne takie negatywne, narzekające, trudne, ciężkie, męczące wręcz tematy. Dawniej byś w to poszła w ciemno, poszedłbyś w to w ciemno, dlatego, no bo tak wypada, bo to jest takie kulturalne, bo tego oczekuje ktoś od Ciebie, bo teraz tylko tak będą Cię lubić, bo jesteś taką dobrą osobą, tak? Ale teraz Ty już widzisz, że to był tylko pewien nawyk, mechanizm, żeby zyskać to iluzoryczne poczucie aprobaty, bezpieczeństwa, miłości i tak dalej. Więc teraz Ty już się uczysz, żeby tak nie reagować nawykowo, co już samo w sobie jest bardzo trudne i to wiemy, żeby wychwycić moment, kiedy znowu gdzieś nasze myśli, emocje starają się nas w to wciągnąć i żeby tam nie iść, żeby nie odbijać piłeczki, żeby nie grać z tą osobą, z tym rozmówcą znowu w tą dobrze znaną gierkę kata, ofiary albo właśnie takiego obustronnego narzekania, jednoczenia się w bólu i tak dalej, i tak dalej. To może być związane z lękiem. Jeżeli do tej pory często mówiliśmy o jakichś rzeczach, których się boimy, obawiamy, snuliśmy takie scenariusze, które gdzieś są właśnie podszyte lękiem, to nauczyliśmy się funkcjonować z drugą osobą, z naszymi bliskimi właśnie w taki sposób. Oni byli tego nauczeni i my. Więc teraz jeżeli my się wyłamujemy z tego schematu i jesteśmy w interakcji z taką osobą i ona nagle nie czuje, że my już jesteśmy tak w tym, jak byliśmy do tej pory. To się wyczuwa, to nie musi być nawet powiedziane. To nie musi być powiedziane oficjalnie, że my jakoś zasygnalizujemy, słuchaj, ja nie mam ochoty rozmawiać na ten temat. To może być nawet tak, że ty dalej jesteś niby w tej rozmowie, ale tak naprawdę cię w niej nie ma. Czyli słuchasz, ale jakby nie ma tej riposty z twojej strony, nie ma tego odbicia piłeczki, tak? Nie ma takiej odpowiedzi, która by zasilała ten negatyw. Jest po prostu taka bardziej neutralna, otwarta postawa przy wysłuchaniu tej drugiej strony.
W drugiej osobie, kiedy ona wychwytuje coraz więcej takich momentów, gdzie nie ma już tego z tobą wspólnego języka lękowego, nawykowego, ona nie rozumie, co się dzieje. Ona nie wie, co się dzieje. Ona tylko widzi pewną zmianę. I oczywiście, jeżeli wie, że jesteś gdzieś na ścieżce rozwoju, że tam chodzisz na jakieś warsztaty, szkolenia, no to już sobie zacznie to z tym kojarzyć i tutaj może się pojawić rozmowa na ten temat, pełna rozżalenia albo kolejnej porcji lęku, zarzucająca ci, że ty bardzo się zmieniasz na niekorzyść, że ona cię nie poznaje, że coś się niedobrego z tobą dzieje. I tutaj, jeżeli jeszcze ta zmiana, która w tobie zachodzi, ten nowy sposób bycia nie jest w tobie ugruntowany, to może bardzo łatwo wytrącić cię z tego rytmu, wzbudzić w tobie ogrom lęku i wątpliwości i kolejnej porcji oporu, dlatego że z jednej strony będziesz się obawiać, że wasza relacja jest zagrożona, a z drugiej strony gdzieś ta osoba zasieje w tobie jakieś ziarenka niepokoju, że może z tobą rzeczywiście dzieje się coś niewłaściwego. I wtedy, kiedy ty się zaczynasz wkręcać w swoje procesy myślowe, które zaszczepiła w tobie ta osoba, wtedy ty automatycznie odcinasz się od czucia, czyli od spójności ze sobą, od tego, co do tej pory wiedziałeś, wiedziałaś, że jest dla ciebie właściwe. Więc to jest jedna trudność i tutaj trzeba być na to wyczulonym. I bardzo, bardzo tutaj pomocne jest to, żeby nie tylko jak to się dzieje, ale tak naprawdę na co dzień, żeby dawać sobie przestrzeń na 5, 10, 15 minut raz dziennie, dwa razy dziennie, takiego wyciszenia, bycia ze sobą, wyjścia poza wszelkie te myśli, chociaż myśli się będą pojawiać, ale jakby z takim dystansem, bycie z tymi myślami, bycie z tymi doznaniami, z emocjami, z tym wszystkim, co się dzieje w Twoim życiu. Nawet jeżeli to jest na ten moment ogromny chaos czy jakaś dezorientacja i to jeszcze nie jest Tobie takie ugruntowane. Jak będziesz sobie dawać ten czas ze sobą, tą ciszę, to będziesz w stanie być z tym wszystkim jakoś tak łatwiej, jakoś tak coraz, coraz więcej właśnie z takim dystansem. Co tutaj się może zacząć pojawiać też na początku, kiedy my jesteśmy w miarę świeży w świecie rozwojowym, można by powiedzieć, i zaczynamy już mieć dużo wglądów, ale jeszcze nimi tak naprawdę nie żyjemy. Tak jak wcześniej wspomniałam, może tutaj pojawiać się wiele różnych takich bardzo interesujących, ale też gdzieś takich zaułków naszej psychiki, które są kolejną warstwą jakiegoś lęku, zakamuflowaną. I tutaj znowu do głosu dochodzi nasza struktura ego, która stara się bronić i nas zatrzymać w tej przestrzeni, w której ma poczucie, że ma kontrolę. I jednym z takich zaułków, z takich zawiłości jest próba uświadamiania naszego otoczenia, innych ludzi. I tutaj znowu to trzeba wszystko wyważyć. Ja nie mówię, że coś jest tutaj tak właściwe albo tak niewłaściwe. Zawsze gdzieś trzeba to znaleźć tutaj to swoje miejsce środka, nie wchodzić w skrajności. I nie chodzi o to, żeby w ogóle zamykać buzię na kłódkę i nic nie mówić o tym, co rozpoznaliśmy, czy nie wyrażać swojej prawdy, ale też z drugiej strony chodzi o to, żeby teraz nie chodzić i nie coachować wszystkich dookoła. Dlatego, że to, jak się pewnie już nieraz przekonałeś, przekonałaś, ma wręcz odwrotny skutek zazwyczaj. Jest wkurzające dla innych ludzi i jeszcze bardziej nas od siebie oddala. Inni ludzie nie lubią być pouczani, nie lubią mieć niczego narzucanego. I myślę, że z czasem i tak każdy z nas się przekonuje, że to, co najlepszego możemy zrobić, to po prostu trwać w swojej prawdzie, dalej robić swoje, z poszanowaniem innych osób, z uznaniem tego, że oni są teraz w tym, a nie innym miejscu. My też kiedyś byliśmy w tym, a nie innym miejscu. Mieliśmy inne zrozumienie, inne postrzeganie, inną gotowość, inny etap w życiu i tak dalej, i tak dalej. Oni też tam są, gdzie mają teraz być. Więc jeżeli my z serca podejdziemy z takim zrozumieniem też mentalnym do tego, że ten człowiek, czy ten człowiek, czy to jest mój rodzic, czy to jest moje rodzeństwo, czy przyjaciel, czy partner, czy ktokolwiek jeszcze inny, jest tutaj, gdzie patrzy teraz na mnie, widzi, że nasza relacja się jakoś zmienia, nie rozumie, co się tutaj dzieje, wyzwala się w nim, w niej jakiś lęk, jakiś opór przeciwko tej zmianie, jest dużo niepewności, to my też uznajmy to jej miejsce. Zauważmy, jak nasz rozwój, nasza transformacja wpływa na tą drugą osobę i też jest częścią jej procesu, którego ona może na ten moment nie widzieć, nie rozumieć i pewnie nie rozumie i nie jest go świadoma, ale jest równie ważną częścią procesu zbliżania się do siebie. Myślę, że to jest takie cenne przypomnienie, żeby mieć na uwadze to, że my wszyscy ludzie tutaj na siebie wpływamy i tutaj nic nie jest przypadkowe, że chociaż dla niektórych osób pewne rzeczy wydarzają się na ten moment nieświadomie, to jednak poprzez nieświadome różnego rodzaju emocje i doświadczenia i cierpienie też często, te osoby mają szansę dojść do takiego punktu poddania i otwarcia na to, że może można inaczej funkcjonować. I być może pamiętasz, że u Ciebie właśnie też to tak miało miejsce, że do pewnego momentu życia było takie bycie w nieświadomości tych różnych mechanizmów, autosabotażu, tego wszystkiego, co wynieśliśmy z domu i tkwienia w takiej niedojrzałości emocjonalnej. Natomiast nagle, kiedy ta szala zaczęła się przechylać, bo już mieliśmy dość takiego sposobu funkcjonowania, zaczęliśmy się też otwierać na inny sposób bycia i życia który teraz jest już w coraz większej mierze przez nas doświadczany i którego się uczymy. I który również jest tutaj dalszym procesem, zarówno naszym, bo my dalej jesteśmy w tym, żeby jeszcze być bliżej siebie, jeszcze więcej widzieć, jeszcze śmielej stawiać się do swojej prawdy, ale również my, będąc w swoim procesie, inicjujemy i zasilamy procesy innych osób, tak jak wcześniej wspomniałam, często w sposób nieświadomy. Co jeszcze tutaj ma miejsce takiego ciekawego, to jest tak, że wydawałoby się, że teraz jak my jesteśmy już coraz bliżej siebie i tak wiele widzimy, to teraz my już nie powinniśmy reagować na innych ludzi w taki sposób, który nas jakoś pobudza. Ale zauważmy, że tutaj to też jest ważny element tego powrotu do siebie i wchodzenia w wolność, lekkość życia. Dlatego, że tak długo, jak inni w jakiś sposób nas pobudzają i to są kolejne warstwy, my jesteśmy świadomi, zmieniamy się, oni się do tego jakoś ustosunkowują, reagują na to złością, lękiem, odcięciem, smutkiem, zarzutami, wzbudzaniem poczucia winy. Wiele tutaj różnych taktyk może mieć miejsce. I teraz jedną rzeczą jest widzieć te taktyki, bo możesz już widzieć, bo masz już na tyle świadomości, na tyle różnych wglądów, że widzisz, okej, to tutaj jest próba jakiegoś zmanipulowania mnie emocjonalnie, wciągnięcia w swoje lęki, jakiegoś wejścia znowu w ten znany mi już schemat kata i ofiary, tak? Wzbudzenia poczucia winy. Więc ty to widzisz, to już jest przejrzane. Ale zauważ, że tak długo, jak ciebie to jeszcze silnie pobudza i działa na ciebie, wpływa na ciebie, to ciebie to dotyczy. To tutaj ty w dalszym ciągu masz jeszcze jakieś warstwy w sobie, które trzeba zobaczyć i po prostu też pozwolić im być i wypuścić. To już jest jakby odrębny temat, jak w ogóle jest doświadczać tego procesu powrotu do siebie, ale tak długo, jak inne osoby na nas wpływają i wyzwalają w nas złość, to znowu nam to pokazuje, że okej, my możemy obwiniać tą osobę i mówić, a, bo ona jest wkurzająca, już nie mogę tego wytrzymać, bo ona cały czas wyzwala we mnie złość albo jakieś lęki we mnie generuje, od których ja już nie chcę doświadczać. Ale zauważmy, że to jest wtedy na przykład ta warstwa, w której my nie mamy w sobie zgody na to, żeby tamta osoba była w tym miejscu, w którym jest w swoim życiu. Czyli my jakby dalej chcemy kontrolować ten proces, chcemy kontrolować życie swoje, innych ludzi, w ogóle przebieg życia, czyli jest warstwa kontroli, jest warstwa braku zaufania do życia, do tego, co się tutaj dzieje. Jest jakaś próba też narzucenia czegoś, manipulacji rzeczywistości. I kiedy my zaczniemy rozpoznawać, że to jest obustronne, to wtedy też mamy większą otwartość na to, żeby każdy był tu, gdzie jest i też wtedy lżej nam jest być z tą osobą i najprawdopodobniej emocje z naszej strony zaczną też słabnąć i nie będziemy już tak mocno tym dotknięci, ale też nabędziemy kolejne wglądy odnośnie tego, co jeszcze się w nas kryje, dlatego że emocjonalność i to, co jest w nas pobudzane, wskazuje nam na to, w co my dalej wierzymy na pewnym poziomie i co dalej jest częścią bardzo aktywną naszej rzeczywistości. Więc warto się temu przyjrzeć. Jeżeli reagujemy złością, dlatego że ktoś inny nie akceptuje naszych zmian, jakoś to komentuje albo reaguje w taki nieprzyjemny sposób, czy się odsuwa, czy jakkolwiek indziej, to przyjrzyjmy się, czy może my dalej wierzymy w to, że możemy być odrzuceni, że możemy tutaj stracić. Boimy się tutaj, że jakieś konsekwencje tych naszych zmian tutaj będą miały miejsce i im bardziej się tego boimy, tym więcej tak naprawdę tego przyciągamy, bo życie chce nam teraz pokazać. Popatrz, jeszcze w to tutaj wierzysz, jeszcze to cię ogranicza, jeszcze to jest twoim autosabotażem, jeszcze to nie pozwala ci być w twojej prawdzie. Jeżeli innych lęki zaczynają zasilać nasze lęki, to to nie jest kwestia tego, że bo teraz my musimy się od tego odciąć, izolować albo wkurzać się, że oni ciągle wałkują te lęki i narzekają i brak, i negacja i tak dalej, i tak dalej. Bo oni mają prawo to robić. Ale to, że my reagujemy z naszej strony złością czy lękiem, pokazuje nam, że my w dalszym ciągu gdzieś wierzymy w brak, w to, że tą rzeczywistością rządzą pewne zależności, które są dla nas potencjalnie niebezpieczne. I ci ludzie nam tylko przypominają o tym, że my dalej w dużej mierze w to wierzymy. Więc teraz, mając to wszystko na uwadze, oczywiście, że w dalszym ciągu stawianie się do bycia coraz bardziej sobą w swojej prawdzie, czyli już nie bycie na przykład na każde zawołanie, nie bycie takim przymilczkiem, osobą, która ciągle jest dla innych i ciągle jest jakaś taka miła i dobra, dlatego że boi się inaczej funkcjonować. Jeżeli my będziemy coraz bardziej dbać o siebie i o swoją przestrzeń, to będziemy też na pewno wpływać na innych ludzi i nasze relacje zaczną się transformować. I tak, niektórzy ludzie z tych relacji mogą odpaść. Może być tak, że już nie będziemy mieć z nimi kontaktu albo w takiej mierze, jak mieliśmy do tej pory. Ale Myślę, że tutaj przypomnienie tego, po co to robimy, jak cenne jest bycie w swojej prawdzie i jaka to jest w ogóle radość i lekkość, kiedy my już nie musimy udawać, grać tych wszystkich ról, kiedy my już jesteśmy coraz bardziej sobą i sobie na to pozwalamy. Ona nam tutaj wszystko, radość tego, tej naszej prawdy i bycie w prawdzie wynagrodzi i na pewno zobaczymy, że my już nie chcemy funkcjonować w stary sposób i im większa będzie w nas zgoda na to, żeby inni dalej byli tam, gdzie są, w takim zaufaniu, że jeżeli mają też się przetransformować, czy inaczej podchodzić do siebie, do życia, to to się po prostu stanie i też przyjdzie moment, kiedy być może zaczną się inspirować naszym sposobem bycia i ciekawić, i pytać. Ale jeżeli my podejdziemy do tego właśnie z taką otwartością, zrozumieniem i nie narzucaniem tego, co my już wiemy i widzimy, i po prostu będziemy trwać w tym byciu sobą, to nie ma lepszego testu sprawdzianu na to, czy my naprawdę chcemy być prawdziwi, czy my naprawdę tak głęboko za sobą tęsknimy, żeby mimo wszelkiego oporu wewnętrznego i zewnętrznego trwać w tym i być w tym konsekwentnym. I inni to widzą i to czują. I wiele tych relacji, nawet nie, że one odpadną, one się po prostu zmienią i zaczniemy być ze sobą bardziej prawdziwie, bliżej i to będzie obustronnie coraz bardziej cieszące i karmiące. Ale to wymaga czasu, to wymaga naszego stawiennictwa, żeby być z tymi wszystkimi trudnymi emocjami, które na pewno się tutaj będą pojawiać. I na pewno pojawi się lęk, zwątpienie, jakaś niepewność i wiele, wiele innych doznań. I to też są bardzo ważne warstwy tego, które pytają nas, czy oby na pewno to jest dla Ciebie takie cenne i czy na pewno to wybierasz, czy wybierasz na pewno siebie. I być może jeszcze nie raz się wycofasz i zrezygnujesz z siebie na rzecz aprobaty i zadowolenia innych ludzi. Ale znowu, jak wprowadzi Cię to w kolejny dyskomfort, jakieś rozczarowanie sobą, złość na siebie, to znowu będziesz sobie przypominać i przypominać, że to nie jest niczego warte, że Ty już nie chcesz udawać, że Ty wybierasz siebie i będziesz się stawiać do tego coraz śmielej, częściej, z coraz większą pewnością. A im większa pewność w Tobie, tym bardziej też inni to będą czuć i nie będą już tego kwestionować. I będą wiedzieć, że Ty jesteś po prostu taką osobą, że to jesteś Ty. I Zacznie być to dla nich również najbardziej naturalna część ich rzeczywistości, w której Ty jesteś sobą. Także trzymam kciuki za Ciebie. Życzę Ci cudownych, spełnionych, karmiących relacji, przede wszystkim z samym sobą, ale również z osobami, które Ci tutaj towarzyszą w tej naszej ziemskiej podróży. Oczywiście, jeżeli jakieś masz tutaj wglądy na ten temat, pytania, komentarze, śmiało umieszczaj je poniżej. Myślę, że jest to ważny temat, także warto o tym rozmawiać, dzielić się i wzajemnie wspierać. I mam nadzieję, że do tego właśnie przyczynia się to nagranie. Pięknego dnia, pa pa!